A jak to było na przykład w szkole? Zaczepiali ciebie, chcieli, prosili o autografy, o zdjęcia, o spotkanie z mamą, z tatą?
Nie.
Nic?
Nie. Tego nie.
Wow. Ale to chodziłeś do jakiegoś prywatnego liceum, że wszyscy tam byli, powiedzmy, z artystycznych rodzin, czy jak to wyglądało?
Nie, chodziłem do technikum gastronomicznego.
I tam nie było czegoś takiego, że nagle...
Nie, oprócz tego, że jakby moi koledzy z klasy widzieli, kim jest moja mama, to nic się nie działo takiego.
A u nauczycieli jak to było? Czy miałeś fory na przykład?
Okej, tak, z nauczycielami wyglądało to faktycznie trochę inaczej. Inaczej się na mnie patrzyli niektórzy i no tak, to akurat było zauważalne.
Ale...
Fory dla mnie były.
Czyli w tą pozytywną stronę, tak? Że były jakieś fory.
Miałem, powiedzmy, trochę łatwiej.
Okej. Na sprawdzianach kartkówka, czy po prostu?
Nie, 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 tak miałem po prostu. Znaczy oprócz tego, że zawsze byłem miły i pełen szacunku do nauczycieli, no to jakoś też zawsze szerzej się do mnie uśmiechali.
Skończyłeś technikum gastronomiczne, czy jeszcze skończyłeś? Dlaczego ten kierunek w sumie? Ciekawy.
Bo lubiłem gotować. Chciałem zostać kucharzem. Okazuje się, że to nie dla mnie. Ale po 5 latach dobrze, że się dowiedziałem.
Ale czy szkoła, tak? Okazało się, że po szkole stwierdzili, że to jednak nie ten kierunek.
Tak. Znaczy nawet jeszcze w trakcie, ale tak.
No ale już nie chciałeś zrezygnować.
To znaczy tak, po prostu lubiłem bardzo tą szkołę, miałem tam przyjaciół i tak jakoś doszło to do mnie, że w sumie to kucharzem to chyba nie.
No to kim teraz?
Swoim szefem. W czym? Nie wiem, ale swoim.
A co ty robisz teraz właśnie na życie?
Studiuję.
Co takiego?
Bezpieczeństwo żywności.
Czyli jednak jest coś z tą gastronomią powiązane. To wiadomo, że już nie jest kucharzenie, ale jednak.
Bardziej przemysł żywnościowy, ale i nadal tematy jedzenia. Ja nie jestem ani dietetykiem, ani żywieniowcem. Jestem, jak miałbym kimś być, to będę inżynierem od spraw przemysłu żywnościowego. Czyli będę operował maszynami, będę, no, takie rzeczy, będę planował produkcję, jeżeli skończę.
I to cię interesuje?
Tak jest.
No to ja ci trzymam kciuki w takim razie za twój dalszy rozwój. Ty już jesteś na którym roku studiów?
Pierwszym.
A, czyli zacząłeś świeżo. No i jak masz teraz porównanie szkoła, studia i jak to wygląda w twoim przypadku? Gdzie jest lepiej, gdzie jest gorzej? Jakie masz właśnie przemyślenia odnośnie studiów?
Niestety na studiach muszę się uczyć w domu. W szkole nie musiałem tego robić, wystarczyło, że byłem w szkole i słuchałem, a teraz nie wystarczy. Ubolewam, ale cóż.